Witajcie, z tej strony DelToro, a to jest kolejny odcinek naszego Let's Playa gry Amnesia, Mroczny Obłęd. Ten odcinek będzie troszkę inny, ponieważ nagrywam po dwudziestej drugiej, a jest dokładnie dwudziesta druga pięćdziesiąt. I właśnie zamykam sobie okno, żeby nie było jakichś dziwnych efektów dźwiękowych za niego. Dobra, przyznam szczerze, że już jest strasznie. A co dopiero będzie za chwilę? Mm, trochę cicho mówię, bo moi rodzice już śpią. No, zobaczymy, jak to będzie. Mamy godzinę dwudziesta druga pięćdziesiąt do dwudziestej trzeciej pięć. I tak zaraz tego zapomnę. Dobra, mieliśmy to odsuwać. Wiem, wiem, że mogę go popchnąć. Ech. Coś tam jęczy. Who cares? Ech. Ciężko jest dosyć. Ech. Kamyczki. Jakieś łańcuchy. Oczywiście każdy, każdy horror musi zawierać łańcuchy. Coś tam na, do, na dodatek biega. Lekki ból głowy, kilka podrapań i siniaków. Oh fuck. Dobra, idziemy tu. Zapalę sobie lampę na chwilę. Okej.
What's happening? Oh, it feels like my chest is going to burst. Oh. My God! Wilhelm, do something!
Accept it. We're not getting out of here.
How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here!
Ależ ten człowiek brzydko mówi. Dobra, pewnie zaraz coś się stanie. Aqua Czemu słychać te głupie kroki? Dobra, jak to moje zdrowie psychiczne? Nieciekawie, nieciekawie, przyznam. Matko, ta gra jest katastroficzna. Wszędzie słychać jakieś kroki, jęki, krzyki. Zdecydowanie dużo, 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 dużo straszniejsze od Penumbry. Jeśli ktoś chce grać w jakąś grę straszną, to polecam najbardziej Amnezję. Na szczęście zamknięte. Mam nadzieję, że te testy będą zamknięte. Jeśli wróg jest blisko, trzyma się poza zasięgiem wzroku i ukryj się w ciemności. Super. Nie wiem, czy chcieli nas tym przestraszyć, czy tu naprawdę coś będzie chodzić. Szczerze słyszałem stamtąd jakieś kroki. Włączam ją, żeby obraz się uspokoił. Nie umiem robić jak kłasant. Okej, zamknę te drzwi. Tak, na wszelki wypadek.
Someone's coming.
Jak powiedział głos, ktoś idzie. Siarczek arsenu.
Czemu mam wrażenie, że ten ktoś jest tuż za drzwiami? Na górę, na górę, na górę, na górę. Chyba zdałem sobie sprawę, że jeszcze jednej lokacji nie sprawdziliśmy. Tak, właśnie z tej, tej lokacji. Skąd dochodzą te głosy? Ja się nie boję, ja jestem przerażony. Jeśli moi rodzice by teraz weszli do pokoju, to bym chyba skakał z radości. Dobra, nic tam nie ma. Co tu mamy? Oprócz kilku pajęczyn i jakiegoś związku, po którym zapewne wyjdzie potwór. Wiedziałem, wiedziałem. Wiedziałem. Mogłem nie zbierać mikstury zdrowia? Mogłem. Nie mam zamiaru podchodzić do tego czegoś bliżej niż na maksymalną odległość mojego widzenia. To coś jest brzydkie, bezkształtne i zapewne umie latać. Bo czemu nie? Jeszcze w ogóle schody teraz się powinny zawalić, byłoby super. Dobra. Którą już mamy godzinę? Shit, jeszcze osiem minut. Ja chcę już to skończyć. Au. Gościu, ogarnij się. Gdzie jeszcze nie byliśmy? A, na dole. Przygotowane przy użyciu odpowiednich urządzeń. Czyli laboratorium?
Hmm, to jest jasno. Całkiem fajnie. Mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś przeciągu, który to wszystko zgniecie. Spoko, lubię to pomieszczenie. Tylko dwa praktycznie miejsca. Znowu coś chodzi, nie wiadomo gdzie. A, to wygląda, jakbym mógł tu coś użyć. O, to jest spoko. A, i tutaj pewnie trzeba wlać te cztery mikstury. Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie to. Włączyć palniki. Dzięki. Jak ja uwielbiam taką muzykę. A, to był nasz save. Okej. Jak jasno, ludzie. Teraz zobaczmy, co tu się stało. Wow. Nieźle. Uuu, super. O, genialnie. Czemu ja mówiłem o zawalonych schodach? Chcę się stąd wydostać. Ech, dobra. Skrzynki. O. Mało oliwy mamy, niestety. Czekajcie, ponieważ nie ma tu żadnego potworka. Ja sobie ciap, zapalę. Jest coś jeszcze? Nie, ta pochodnia daje strasznie dużo światła. Okej. Wskakujemy na beczkę. Znaczy na skrzynkę.
Hop, hop. Dobra, udało się. Chciałem powiedzieć, że tym razem nie mam zamiaru dostać od tego czegoś, ale się nie udało. Dobra, dopóki mamy tylko kilka podrapań i siniaków, możemy dalej iść. No cio. Rafineria. Wchodzimy. I czy to będzie koniec odcinka? Tak, to będzie koniec tego odcinka. Tak, tak, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, dwudziesta trzecia. Ciemno to trochę. Strach się bać. Dobra, tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia następnym razem, kiedy pójdziemy. Dobra, jeszcze dialog, znaczy monolog.
It sure is dark in here.
Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish.
What's the reason? For the darkness, that is.
Stay close. Be careful not to stray.
What's the reason? Why is it so dark?
Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
Okej, spoko. Jezu, jakie to jasne. Dobra, tak więc jeszcze raz komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia następnym razem, kiedy pójdziemy zbadać, czemu to jest tak ciemno. Na razie.
Such a lonely day, and it's mine. The most loneliest day of my life.